No cześć, pozdrawiam was, moi kochani fani. No i Iras znowu żyje. No powiem wam, jak byłem w szpitalu i po operacji, bo miałem ciężką operację i po narkozie tak się przebudziłem i tu ten, pozdrawiam serdecznie, Dariusz Lorenz, to jest chirurg, który uratował mi życie i coś niesamowitego, bo przez 30 dni byłem pod kroplówką trzy razy dziennie i no to mówię, po operacji, na stole operacyjnym obudziłem się i oni wypisali mi akt zgonu, że Iras nie żyje. A ja się przebudziłem, czy jestem po operacji. No, Bóg może chciał, żeby Iras znowu żył. To już, jeżeli chodzi o ten szpital, już nie będę o tym mówić, bo dalej jestem bardzo chory. Chcę pozdrowić też bardzo serdecznie Krysię Brożek, Radio Opole. Coś tam może jeszcze razem zaśpiewamy. No przykre, pochowałem, no wiadomo, Siwego. To był moim przyjacielem. Ludzie sobie mogą mówić, co chcą, a ja byłem na łożu jego śmierci razem z moim synem Kamilem, razem z Hebanem w szpitalu. To był dobry człowiek. Nasze, ja chciałem robić hard rock, on nie chciał i żeśmy w tym momencie się, nasze drogi się rozeszły. Także w tym momencie, no powiem, no tak samo, no Heban, no też już nie dawał rady grać na perkusji, też ciężko chory. Darek, no też, no i w tym momencie dla mnie, no przykre, pochowałem Leszka Falińskiego, tylko zdążyliśmy zrobić dwie próby, założyciel zespołu Dżem z Ryśkiem Lidlem, i Jurek Kaczanowski grał z zespołem TSH. No tak, tak, tak. No i w tym momencie zostałem sam, no, mam muzyków, no są z zespołu Bank, Przemek, Perkusista, z nim rozmawiałem, no jest w Polsce. Z Mirkiem rozmawiałem, on jest w Berlinie. No ale no w tym momencie no, jestem sam, no w tym momencie mogę tylko zrobić coś fajnego z muzykami sesyjnymi, bo mnie o to proszą, proszą, proszą i raz, i raz, i raz. No, zostałem sam z tego defektu mózgu i co mogę powiedzieć? Jestem bardzo ciężko chory, bardzo ciężko chory jestem i w tym momencie no, chciałbym się już wycofać, jeżeli chodzi o nagrywanie, ale fani, wy mnie prosicie, bo ja zostałem ostatni z tej legendy defekt mózgu. I to dla was, jak tylko mi zdrowie pozwoli, to dla was to wszystko zrobię. Pozdrawiam was, kochani. Ave.